Siemanko, to jest taki odcinek luźny, nic tu nie będziemy robić. Tak, powiem wam, jak chcecie się skontaktować ze mną na Messengerze, to tak, powiem wam, jak pod tym odcinkiem zostawicie 4, znaczy 6 łapek w górę, to powiem wam, jak możecie się do mnie dodzwonić na Messengera. Tak, mojej, znaczy mojej Dudkowej nie powiem, dlatego że tak, bo ona nie ma Messengera, bo powiedziała, że jest głupi. Ale tak, to pod tym odcinkiem musi być 6 łapek w górę i wam powiem. Na literę D kończy się A. Nazwisko F. Kończy się S. Tak, więc możecie sobie odgadnąć. Kiedyś tak się nazywałem na YouTubie. Dobra, na pewno wam się przypomni. Więc to by byłoby na tyle. Pa!